Cześć widzowie, tutaj trzeci odcinek z serii z Fortnite'a 1 na 1 boxy z widzami. Dzisiaj jest ze mną FFT Podłoga Laskonik. Przywitaj się.
Siema.
I dzisiaj będziemy grać boxy. To teraz idziemy na boxy. A więc będziemy grali na charge shotguny. I idę do drugiej drużyny i rozpocznij. To zaczynam pierwszą rundę.
Dobra, rozpocząłem.
Gramy jakby co do pięciu. Good luck, have fun w pierwszej rundzie, bo zapomniałem na początku powiedzieć. Jak tam u ciebie, Laksoni?
No, u mnie spoko. Nawet.
U mnie też okej.
A jak u ciebie?
W poniedziałek 10, 11 stycznia będzie o 10 live, więc możecie wejść. Boże, nie! O nie!
<laughs> GG.
Przepraszam widzowie za to, że tak uderzyłem w mikrofon.
Ja tam nic nie słyszałem.
Tak, to dobrze. Z góry przepraszam za klawiaturę. Może kiedyś uda mi się ją uciszyć.
Teraz mam nauczkę, nigdy nie wychodź, kiedy jest naładowana pompa.
No, naładowane charge.
Tak.
I ogólnie możecie napisać, jak tam u was. Na 10, na 7 like, na 5 lajków znów będzie kolejny odcinek. Więc możecie lajkować. Oj, oj! Nie, nie skillofujesz mnie.
Kurde.
10 HP miałem.
Tak stwierdziłem, że masz mało HP, to cię skillofuję, ale nie udało się.
Mnie tak łatwo skillofować nie jest tak aż łatwo. Aż tak łatwo.
Ale spamić we mnie jest tak łatwo chyba.
No co jest? Czemu ty tak szybko strzeliłeś?
Co?
Czemu ty tak szybko jakby strzeliłeś? Ja robiłem szybko edity.
Nie, ja nie naładowałem jej.
Ja szybko robiłem edity sobie na spokojnie i ty mi dałeś bombę.
Po prostu. Gramy teraz szóstą grę, wiesz?
No wiem. Ja tutaj aż tak jak na arenach pocił się nie będę. Jak chcecie do serii, to możecie napisać w komentarzach.
Ajajaj, pompa mi nie strzeliła.
I no, żeby było szybko, szybko odcinek, żebyście mogli wystąpić w tej serii, to piszcie ja chcę do 1 na 1, napiszcie swój nick z Fortnite'a, to ja was tam dodam. Możecie napisać albo hashtag z Discorda, to ja wam na Discorda dodam i tam możecie ten... Dodajcie najlepiej nick i hashtag z Discorda, to ja was tam dodam i nagramy odcinek. Okej. A więc subujcie.